Witam was bardzo serdecznie, z tej strony MrDulczasty, a to jest kolejny odcinek z gry Papers, Please. No, w ostatnim odcinku, znaczy już w pierwszym odcinku zostawiłem was z tą gazetą 25 listopada i nie ma co już czytać, bo już ją widzieliście, dlatego idziemy do pracy w kolejnym dniu. 25 listopada 1982 roku, tak jak ostatnio było, że więcej ochrony. No i zwiększony rygor. Teraz aha, wszyscy obcokrajowcy muszą mieć entry ticket, żeby móc przejść. Nie będą go mieli, nie mogą przejść. Prosimy pierwszą osobę. Tak właśnie ten ticket wygląda. Z datą muszą być dzisiejszą. Mężczyzna. Nie to chciałem. United Federation, Shingleton, tak jest, data się zgadza. Wszystko się zgadza. Glory to arstoztka. Prosimy kolejną osobę. Ale, my już widzimy, że pierwsza osoba nie ma naszego tikecika. Gdzie jest tikecik? No. Hi Hans Imporu sprawdzimy. Tak jest, data się zgadza, female. Glory to arstoztka. Kolejny, kolejny, dawaj, dawaj, szybciej. Tikecik, import, NKO. Zgadza się, data się zgadza, female. Awa. Pingwise, Awa. No kurnie. Data się zgadza, ale wygląd się nie zgadza. Co powiesz na to? Sarger. Nie wiem, mi się nie zgadza, tylko ci nie przepuszcza. No i dobrze było. Arstocka Paradizna. Mężczyzna, data, wszystko się zgadza. Dziękujemy. Przez te Pingweisy to niedługo choroby dostanę.
Data się nie zgadza. Co powiesz o tym? Och. Piękna odpowiedź. Ja nie pamiętam, jak to się choroba nazywała. Jak sobie za chwilę przypomnę. Data się zgadza. Hi Han. W porze. Tak jest, mężczyzna. Data się zgadza. Glory to arstoztka. Próbuję sobie przypomnieć. Ale nie wiem. O, jest nasz dziadzio. Dziadek to jest takie jakby easter egg, ponieważ on często do nas przychodzi, nie mając w ogóle nic. Bez paszportu, bez niczego, a na przykład następnych dnia przychodzi do nas z podrabianym, ale to tak widocznie widać, że taki podrabiany strasznie dokument. Tikecik się zgadza w Republi czy w Lesrenadi, ale data ci się nie zgadza. Wygasz ci paszport. Żaden error. Dziękujemy. Do widzenia. Papatki. Republika, ale gdzie jest twój tikecik? Przepraszam bardzo. Przepraszam panią, ale muszę się o to dopomnieć. Tikecik. No to przepraszam. Bez tikeciku nie ma. No ale panie, kiłę można dostać, jak się za dużo, no wiecie co. Do takich pójdzie pubów. Tikecik na dzisiaj. Ale Shingleton, przepraszam, bo zapamiętałem, nie jest w Obristanie. Co powiesz na ten temat? Nie rozumiesz. Wytłumaczyć ci na 5 innych języków? Jeśli po angielskiemu nie rozumiesz, no to sorry. Tikecik jest nieważny, nie ma co sprawdzać. Och. Piękna odpowiedź. Takie odpowiedzi lubię. Och. Pięknie nam idzie szybko, dużo ludzi. Shingleton, data jest, ale ty nie jesteś female. Co wy ludzie macie w głowach? Czemu mnie oszukujecie? Czemu mnie pytasz? No bo jesteś facetem.
Czemu mnie pytasz? Ho. Tikecik się zgadza. M. Kolechia. Dzień się kończy. Wedor, ale masz nieważny paszport. Hopie. Kogo ty próbujesz oszukać? Tak, error. Kolejny error. To sprawdzajcie, a nie wydajecie tutaj. Tikecik się zgadza. N. Antegria. Jest Glorian. Data się zgadza, to jesteś ty. Glory to arstoztka. Kolejną osobę prosimy. Ale gdzie jest twój tikecik? Przepraszam bardzo, muszę się o to spytać. No właśnie. United Federation. Korista City. Wszystko jest. Dobrze. Witamy. Nie, myślałem, że jeszcze jedną osobę zdążę. I tak dobrze. Bardzo dobry dzień był. 80. W takim tempie to my naprawdę możemy wyżywić całą rodzinę. Jeszcze nam zostanie bardzo dużo pieniędzy. I tak przeżyliśmy trzeci dzień. Nastaje czwarty dzień. Gazeta na dziś. Nic ciekawego. 26 listopada 1982 roku. Pracy. Jakie są wytyczne na dzisiaj? Ludzie w Arstotzkie muszą mieć ID card, a obcokrajowcy muszą mieć entry permit, czyli nie wystarczy ticket, tylko muszą mieć permit. No okej. Więc jedziemy. Prosimy pierwszą osobę. Dzień dobry, dzień dobry. Tak wygląda entry permit. Wizyta 12 tygodni. No 3 miesiące. To się zgadza, to się zgadza. Czy w Kolechii jest West Grestin? Jest. Data się zgadza. Tu się zgadza. Rubska Hoisington. Zgadza się. Proszę bardzo. Kolejną osobę. Jesteś z Arstocki. Norton Roberta. Female. 176, 67 kg. Data się zgadza. Orwek Wonor, pamiętam, że się zgadzało. Jeszcze zobaczymy sobie, czy dzielnica się zgadza. Genistora, zgadza się. Wszystko jest w porządeczku. Glory to arstoztka. Tak jest. Kogo tu dalej? No ale przepraszamy.
Jest twój entry permit. A. No. Przepraszam. Na tikety to wczoraj. To nie dzisiaj. Bullshit. No to twoja strata. Co się mnie czepiasz? Arstocka. Stołdek Petr. Mężczyzna, paradizna. Data się zgadza. 70, 170. Zobaczymy jeszcze dzielnicę. Oktowals. Oktowalis jest. Glory to Arstocka. Jestem ciekaw, kiedy popełni jakiś błąd. Visit 6 miesięcy. Sonia Ribeiro. Tsunkeido. W imporze? Tak. No dobrze. Glory to arstoztka. Idź się zobaczyć z synem. Dawaj. A my prosimy kolejną. Oj! O, nie zobaczyłem tego. Tak wygląda błędy. Idziesz planować pracować 90 dni. Ale 90 dni to nie 6 miesięcy. Tak, 6 miesięcy. Piękna. Trochę ci się image zmienił. To nie pasuje. Import Sunkeido. No ale data ci nie pasuje. Chopie, no na co ty chcesz mnie oszukać? No sorry, no już za 3 błędy znalazłem. Ja nie mogę, kurde, tam data była źle. No. Bowling Genewa, tak? Female 166, 49 kg, Orwek Wonor. Sprawdzimy, czy pasuje dzielnica. Alendi forma pasuje. Data pasuje. Glory to arstoztka. Prosimy kolejną osobę. No widzicie, dzień teraz się chyba wydłuża. O, jest nasz dziadzio. <laughs> Piękny paszport. Ale musi mieć entry permit. Nie, ty jesteś skąd? Chyba tak trzeba. Też nie tak? Sorry, no to po prostu go nie puszczę. Proszę. <laughs> Śmieszny jest.
Tak, papiery. Paradizna 84 kg, 169, ok. Raz move. O! Coś ci się imię nie zgadza i nazwisko. Co, skoro mówisz, to dajemy fingerprinty. Zgadzają się? Zgadzają. Alias. To tu muszę, czy gdzie? Okej. Paradizna, mężczyzna. Chyba jest dobrze. To nie jestem pewien. Jak gdzieś tutaj będzie, to... Fuck. Nie czaję tego. Dobra, jeszcze nie mamy kary. Za trzecim razem dopiero jest kara. Melińska Wiktoria. Numer się zgadza. Co tam powiedziałaś? Imigracja forever. Data się zgadza. Data się zgadza female. W Obristanie jeszcze sprawdzimy, czy jest. Lorndas jest. Glory to arstoztka. Weźmy kolejną osobę. Dzień się nam już kończy. Forever imigracja. Impor. W imporze jest Sunkeido. Jest. Data się zgadza, data się zgadza, numer się zgadza, Suzanne Gukewska, female, wszystko się zgadza. Glory to arstoztka. Tak, poprawna była. Tu co? O Boże, Kerboliskiwisz Brianna. Data się zgadza, 177, 62 kg. Female, Orwek Wonor, data się zgadza. Sprawdzimy, czy jeszcze dzielnica się zgadza. Dzielnica mi się nie zgadza. Co na tym powiesz? Oj, no to przepraszamy. Nie moja wina, że się nie zgadza. Tak przeżyliśmy czwarty dzień.
No. Zarobiliśmy 50 dolarów. 50 wydaliśmy. Wszyscy są ok. I mamy nadal 75 dolarów. Idziemy spać. Gazeta na następny dzień. Może warto go zapamiętać. W Republik ktoś za zabójstwo. No okej. 27 listopada 1982 roku i z tą gazetą zostawiam Was na kolejny odcinek. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.